Będąc tutaj na tej ścieżce, zauważyłem, że jest tutaj opuszczony hotel i grzechem byłoby nie zbliżyć się i nie spróbować go nagrać wam. Takiego małego urbexa nie zrobić. Więc kieruję się w kierunku tego hotelu króciutko. Taki ekspresowy mały urbex. Zobaczcie. Jesteśmy tutaj właśnie koło Ustronia i takie trzy budynki koło Palenicy niedaleko, właśnie w takiej pięknej lokalizacji, i stoją opuszczone. Wszystko, jak widzicie, już rozkradzione przez złomiarzy. Okna, wszystkie barierki. Trzy takie budyneczki. Zobaczymy, czy będzie szło do nich wejść. Ale są tyle nisko, że chyba bez problemu. Jak widzicie, już barierek nie ma. Wszystko powycinane. Złomiarze już tutaj robotę zrobili. Tu jeszcze jakieś łóżko zostało, które pewnie kiedyś było wyposażeniem tego hotelu. Ja postaram się wskoczyć do środka i wam to pokazać. No jak widzicie, jestem już na balkonie. Tutaj widok na góry. Na górze lampy częściowo powyrywane wszystkie. Takie kasetony wtedy popularne. To chyba bezdomni się ulokowali. Jak to wygląda. Tu kiedyś były, widać, łóżka, chyba takie same wszystkie, więc na pewno z tego miejsca. Tu był jakiś balkon z widokiem. Pokoje. Tu pewnie łazienka. Tak. Tu jest łazienka, toaleta, umywalka. Tutaj drzwi wyrwane, rozwalone. Tu jest przejście do kolejnych pomieszczeń. Jak widać, tutaj kolejne jakieś łazienki. Ciężko tu chodzić, żeby się to nie zerwało. Tu jakieś pomieszczenie socjalne. Na górę piętro. Można wejść do góry. Są schody. Kiedyś były schody. Tutaj trzeba uważać, bo już nawet jest pozarywana podłoga, jak zobaczycie. W tym miejscu wszędzie są dziury, można wpaść na dół. Tutaj schody prowadziły do góry. Jakieś drzwi były. Ten cały budynki to był jeden kompleks, który widzicie, to jest to łóżko, które wam prędzej nagrałem. Takie małe okienka gustowne. No tutaj mówię, trzeba uważać, bo można wpaść w takich urbexach właśnie gdzieś na dół. Tu jeszcze resztka starego telewizora kineskopowego leży. Tutaj była też prysznic, toaleta, umywalka, no jakieś pomieszczenia były. Tu chyba był jeden pokoik, tu był drugi pokoik, gdzie na przykład dziecko było, przejście do łazienki, a tu się wchodziło do głównego korytarza tego hotelu.
Jak widzicie, przechodziło się, tu mamy tą dziurę, o której wam wspominałem. Się przechodziło do kolejnych budynków, które znajdują się wyżej. Będę schodami, bo to widzicie, ziemia ponagrywana. Pocztą na zewnątrz, jak widzicie, też są jakieś dziury. Ja się tutaj udam zewnętrzną stroną. Pójdę tutaj, od zewnętrznej strony budynku. Widzicie, tu były korytarze połączone i tu są dalsze części, dalsze budynki, które właśnie prowadziły do wyższych kondygnacji tego hotelu. Zawsze mnie dziwiło, że takie budynki i są opuszczone. Tak widzicie, co kawałek można gdzieś wpaść. Złomiarze się tutaj do jakichś rur, do jakichś pieców pewnie chcieli dostać. Bo wszystkie rury są poobcinane. Tutaj też część z telewizora kineskopowego. To mamy dalej hotel. Jak popatrzycie, to jest to ogromne. Tutaj mamy wyższe piętra. Jesteśmy na jakimś piętrze. Tu też widzicie łóżka, troszkę inny kolor łóżek. No i tak samo jak tam były balkony. Tu są toalety. Tutaj też jakiś dwuosobowy pokoik. Tutaj takie wyjście z tarasem i łazienka. Tu wchodziło się do korytarza i przechodziło się do kolejnych pomieszczeń, które się tutaj znajdowały. Jak widzicie, tutaj są schody do góry, znowu na kolejne piętra, a tam dalej znowu jakieś łazienki, jakieś dalsze części pomieszczeń. Udamy się jeszcze kawałek dalej do góry. Postaram się wejść do tego jeszcze górnego pomieszczenia. Tu są właśnie do okna, które przedtem widzieliście z tego innego piętra. Tutaj widzicie, są piętra do góry. I takie szklane okienka malutkie. O, i tu znowu można wpaść. Trzeba naprawdę patrzeć, gdzie się depta. Najgorsze to wszystko jest przykryte, bo co kawałek są takie właśnie dziury. I tu, jak widzicie, możemy iść w prawo. W prawo idziemy do górnych pomieszczeń, jeszcze wyżej. A tutaj idziemy do kolejnych pokoi. Znowu piętra do góry. A to przed chwilą widzieliście, tu przed chwilą z zewnątrz wam pokazywałem te okienka. Znowu resztki z telewizora kineskopowego. I tutaj takie bardziej eleganckie. Popatrzcie, łóżeczka. Pod schodami chyba kiedyś była skrzynka z bezpiecznikami. Ta też już jest opróżniona. Trzeba by tu, jak mówię, ciężko wejść. Tu też łazienki. I znowu łazienka. I przejść do tych pomieszczeń, które były. Patrzcie, telewizor, kineskop rozbity. Nie wiem, czy teraz młodzież oglądająca kojarzy takie telewizory. Kiedyś właśnie takie kineskopowe telewizory były zawsze i wszędzie. Teraz LCD i inne plazmy, inne rozwiązania, no bardziej nowoczesne już wyparły te kineskopowe. No i tam mamy kolejne, popatrzcie, idziemy do góry, kolejne pomieszczenia są jeszcze wyżej.
Przejdę jeszcze kawałek, popatrzcie tutaj też budynki. I tak idziemy już chyba trzeci, czwarty poziom do góry i to się nie kończy. Nie wierzę, że to wszystko tak mówię, splajtowało, że upadło i nikt tego nie przejął, nikt tego nie kupił. Ktoś tutaj włożył naprawdę grube pieniądze, żeby takie budynki postawić, a później jest to doprowadzone do takiego właśnie stanu, jak teraz widzicie. Tu jak widzicie kolejna dziura i dochodzimy chyba do głównego budynku, który jest na samej górze. Postaram się przejść. Może tam do tego głównego budynku też się uda wejść, ale tak jak widzicie, no trzeba naprawdę uważać. Kolejna dziura, kolejna możliwość spadnięcia w dół. Tutaj kolejne pomieszczenia, kolejne pokoje. Jak widać, tych pokoi tu było, można powiedzieć, nawet paręset. Tu wygląda jakby jakaś restauracja albo coś było. Takie właśnie przeszklenia, jeszcze okna się zachowały u dołu, ale już wchodzimy właśnie do tego głównego budynku. To jest ten główny budynek, jak widać, tam się gdzieś do piwnic wchodziło. No tu są wszystko ciemno, więc nie ponagrywam. Ale jak widzicie, no troszkę schody w górę. Jak widzicie, też tak pomieszczenie jak tam. Tu jeszcze jakieś meble. Tu mogę wejść, mam nadzieję, że schody się do mnie nie zarwą. Tam te stropy. Tu jeszcze jak widzicie meble. Wszystko wyposażenie, sofy. Tu jakieś widzicie były chyba restauracja albo coś takiego. Jakaś kawiarnia. Kupę instalacji. Jeszcze stary telefon. Popatrzcie. Z pokoju numer 20. Masakra. Z recepcji. Popatrzcie, tu były wszystkie pokoje. 400, 204, 203, 202, 201, 401. I pewnie w każdej z tej półeczki były kluczyki właśnie do tych pokoi. Jak widać, tych pokoi tu było ponad 400, a tu jeszcze była dalsza część, więc przypuszczam, że mogło być ich i jeszcze więcej. Idę dalej. Tu jakiś stary piec mamy. Jakieś lodówki się znajdują. Właśnie tu musiała być jakaś kuchnia. Tu jest wszystko, tak jak mówię, jakieś mebelki. Wszystko jest w płytkach, więc przypuszczam, że tu była cała kuchnia i tu przygotowywali jedzenia. Tu jak widzicie suszarka albo jakieś prysznice, gdzie można było się okąpać, umyć, ciężko powiedzieć, ale wszystko jest w płytkach. W tym pokoju tu jeszcze są talerze, porozbijane, ale są. Tutaj dużo talerzy na ziemi. Tu jakieś faktury.
Zwało się do hotel Daliaa. Widzicie, tu faktura z 2009 roku. Jak widzicie, tu pochodzi z 2009 roku. Więc przypuszczam, że był to po prostu ostatni rok, ostatni, w których to hotel jeszcze funkcjonował, bo już późniejszych faktur tam nie znalazłem. Wygląda na to, że w 2009 to splajtowało. Dzisiaj mamy 2023, powoli 2024, więc minęło około 14 lat. No i dzisiaj to zostało rozwalone do takiego stanu. Tak jak widzicie, też są wszędzie meble. Stoliki takie właśnie już troszkę poniszczone. Jakieś blaty, które były właśnie pewnie w tej recepcji dalej. A tutaj tych mebli jest dużo. Instrukcja jakiś przeciwpożarowa, co to jest. No i mebli i kupę takich właśnie śmieci, które pozostały po hotelu. Tu też jeszcze jakieś meble zabudowane, całe powyrywane. Też całe teczki, zobaczcie, z dokumentami, fakturami. Poradnik ochrony pracy, PGNiG, taryfa, książeczki, polska mapa samochodowa. I widzicie, tu jest polska mapa samochodowa. Ciekawe z którego roku. Pracownica, czy książeczka zdrowia. Same dokumenty. Pensjonat Chemik. Instrukcja bezpieczeństwa pożarowego. Apartament jednoosobowy kosztował 108 zł śniadanie, dwuosobowy 186, dzieci do lat 3, wyżywianie, obiad, kolacja, doba hotelowa. Taki cennik cały. Patrzcie. Wszystkie dokumenty. Uroczysta kolacja. Zestaw 2. Całe jedzenia. Wszystko rozpisane. Kolejne pomieszczenia. Mocno rozebrane. To myślę wszystko, już dalej tu nie będę chodził. Dokumentów, jak widzicie, tu jest ogrom. I pokoje nawet jakieś elektroniczne. Jakaś ulotka chyba jest tego. Nie, i Beskidy. Wisła. Jakieś mapy. Znowu rozbite telewizory.
Kieruję się ku wyjściu i powoli idę na dół. Wracam skąd przyszłem. Myślę, że URBEX Wam się podobał. Pokazałem Wam, co idzie znaleźć. Naprawdę dużo, naprawdę dużo, dużo. Jak widzicie, ciekawych rzeczy tu było. Mieliśmy stare mapy, cenniki tego hotelu, faktury z 2009 roku, kiedy jeszcze hotel funkcjonował. Jak widzicie, hotel już jest mocno zgrabiony. Mnie zawsze bardzo ciekawiło, że takie miejsca plajtują. Widzicie, restauracja, obiady, śniadania, imprezy wszelkiego rodzaju organizowane i to splajtowało. I najgorsze jest to, że nikt tego po nikim nie przejął. Dalej jest to zrujnowane, rozwalone. Dzisiaj już się nadaje tylko do wyburzenia. A jeżeli ktoś by to przejął w jakichś normalnych pieniądzach, a to często jest tak, że właściciela zamykają za jakiś, załóżmy, w więzieniu, za jakieś przestępstwa, czy za jakieś wyłudzenia, załóżmy, podatku, czy czegokolwiek, albo długi po prostu. I nie stać go dalej na prowadzenie. Przejmuje to komornik. Komornik wystawia to w tak horrendalnej cenie, że nikt nie jest w stanie tego kupić. I finalnie rok, dwa, trzy jest to pilnowane przez jakąś ochronę. Później okazuje się, że już nikt tego nie pilnuje, bo się nie opłaca ochroniarzy opłacać. I finalnie kończy to w takim stanie, jak jest teraz, czyli wchodzą złodzieje, złomiarze, rozkradają co jeszcze wartościowe i zostaje tylko tyle, co teraz, czyli jak widzicie rozbite okna, rozbite szyby, tu jeszcze na dywany są fajne, na takie drogie na podłogach. Tu znowu, jak widzicie, dziura, znowu można wpaść pod dywanami. Trzeba bardzo uważać w takich miejscach, ale jest to niebezpieczne. No i co chciałem powiedzieć? No i później tego typu hotel właśnie upada i przestaje funkcjonować, zostaje rozkradziony, zamiast dać to jakiemuś biznesmenowi, kto by mógł jeszcze coś z tego zrobić i odzyskać troszeczkę, że tak powiem, tej nieruchomości, wyremontować, aby ktoś z tego się cieszył. Dzisiaj jest to, jak widzicie za mną, zagrożenie dla życia dzieci, ludzi tutaj żyjących. Złomiarze bezdomni tutaj wchodzą, kiedy się to zawali na kogoś, tak jak ja mogłem tam przed chwilą wpaść, tak, i będzie katastrofa, będzie jakaś tragedia z tego, a wystarczyłoby, żeby to przejęło, powiedzmy, miasto za długi czy za coś, albo i sprzedało w jakichś żadnych pieniądzach, rozsądnych pieniądzach, podarowało jakiemuś inwestorowi, nieważne co, ważne, ale żeby to dalej funkcjonowało. A dzisiaj jest tak, jak widać za mną, ruiną. Piękny, piękny, naprawdę piękny hotel, który do 2009 roku jeszcze na pewno funkcjonował, a może i dłużej. Jak znacie informacje na temat tego hotelu, tam znaleźliśmy dwie tabliczki o dwóch nazwach, więc jeżeli któraś z nich dotyczy tego, co przed chwilą Wam pokazałem, to napiszcie w komentarzu, który to był hotel, jeżeli znacie historię, dlaczego upadł, co się stało, że jest w takim stanie, jakim jest dzisiaj, to możecie mi napisać w komentarzu. Ciekawy jestem historii właśnie tego, co się stało i dlaczego takie budynki właśnie upadają. A my kierujemy się dalej w kierunku zwiedzania Ustronia.
URBEX koniec, a my kierujemy się właśnie w kierunku tego wodospada, którego przed chwilą szukaliśmy. Pamiętacie wodospad, który przedtem pokazywałem na tym właśnie tej ścieżce, którą pokazywałem, znaczy którą wam nagrywałem przed właśnie tym urbexem, który przed chwilą widzieliście. Właśnie do tego wodospadu doszliśmy. Jak widzicie, mamy tu taki naprawdę ciekawy wyglądający wodospad. A teraz jest w miarę sucho. Przypuszczam, że jakby deszcze popadały, to wodospad byłby jeszcze bardziej okazały. Ja uwielbiam słuchać wodę, słuchać szum. Mógłbym tu siedzieć i godzinami podziwiać i słuchać tej wody. Jesteśmy tutaj właśnie przy ścieżce, przed chwilą pokazywałem jeden hotel URBEX. Teraz jesteśmy w hotelu Polonia, który też już jest, jak widać, opuszczony. To był jakiś chyba dom seniora albo coś tego pokroju. Też już okna pozabijane, też opuszczone, schody bardzo mocno zarośnięte. Ten obiekt jest ogrodzony, pozabijany, że tak powiem, deskami wejścia, więc nie będę tutaj wchodził, ryzykował, ale sam fakt, co wam prędzej mówiłem, że w takim pięknym miejscu, w górach, przy stokach narciarskich, takie właśnie hotele stoją puste i opuszczone. To mnie zawsze ciekawiło. Dlatego tak się dzieje. Teraz kierujemy się w kierunku hotelu, bo teraz mamy obiad, kolację, coś sobie zjeść, naładować baterię, a później zobaczymy, bo chciałem jeszcze iść na tą palenicę do góry, ale nie wiem, czy będzie to oświetlone, bo po 16 robi się już ciemno. Jak widzicie, już nawet na kamerze moja twarz jest ciemna, więc się powoli ściemnia i za chwilę może być za ciemno, żeby tam wejść. No chyba że po ciemku wejdę, ale to nie wiem, czy uda mi się coś wam nagrać. Jak nie, no to jutro zaraz z rana postaram się wstać szybciej, zjeść śniadanie i tam polecieć właśnie na tą górę, na tego małego hajka. Teraz idziemy właśnie z tego Jaszowianka, z tego szlaku wracamy. Troszkę dzisiaj wam pokazałem, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Był URBEX, było parę ścieżek, był mały wodospad. O, zapraszam do oglądania dalej.